Był sobie król, który miał piękną córkę. Wszystko, czego dziewczynka dotykała, rozpuszczało się, bez względu na to, co to był metal, drewno, plastik. Wszystko się rozpuszczało. Z tego powodu mężczyźni obawiali się, że nikt nie będzie miał możliwości jej poślubić. Któregoś dnia czarodziej rzekł do króla: jeśli znajdzie się coś, co nie rozpuści się po dotknięciu przez twoją córkę i jej przypadłości będzie wyleczona. Król był uszczęśliwiony. Następnego dnia zorganizował turniej. Mężczyzna, który przyniesie królewnie coś, co nie rozpuści się w tej jej dłoniach, będzie mógł ją poślubić i tym samym odziedziczyć w przyszłości całe królestwo. Stawiło się trzech młodych książąt. Pierwszy z nich przyniósł ogromny diament, przekonany, iż diament jest najtwardszy i z pewnością nie rozpuści się po dotknięciu przez królewnę. Ale jak tylko dziewczyna dotknęła diamentu, rozpłynął się natychmiast. Książę odszedł zasmucony. Drugi z książąt przyniósł ze sobą wielką i ciężką sztabę złota. I niestety sytuacja przebiegła tak samo. Trzeci z książąt rzekł do królewny: wsuń rękę do mojej kieszeni i poczuj to. Królewna uczyniła, jak jej kazał, i zaczerwieniła się. Hurra! To coś się rozpuściło jej w dłoni. Król był uszczęśliwiony, a książę poślubił królewnę i żył długo i szczęśliwie. Pozostaje tylko pytanie, czym było to coś, co nie rozpuściło się w dłoniach królewny? Wiem, o czym myślisz. To musi być coś twardego, coś bardzo ciekawego. Co?
Bardzo dobrze.